Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest wokalista Rafał Brzozowski. Witam Cię bardzo serdecznie, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam serdecznie. Dziękuję bardzo.
Rafał, na samym początku chciałem Ci pogratulować ostatnich sukcesów, bo i hit lata na Eska Music Award, i ostatnio drugie miejsce na Festiwalu Piosenki Rosyjskiej.
No tak.
Chyba się nie spodziewałeś, że to tak wszystko nagle potoczy się, tak jak się potoczyło.
No nie spodziewałem się, to prawda. Dziękuję bardzo za gratulacje, bo dla mnie to są sukcesy jakieś takie muzyczne, które wiesz, przy starcie kariery są znakomite i uważam, że po prostu to jest też jakieś zwieńczenie mojej wieloletniej pracy, dochodzenia do jakiegoś tam można powiedzieć, no nie wiem, czy to już można określić mianem sukcesu, ale jeżeli piosenka dostaje nominację i wygrywa jako hit lata, no to trzeba się z tego cieszyć, to jest pierwsza rzecz, a teraz festiwal rosyjski, tak, od telewidzów, więc to jest najważniejsza nagroda, jaka tylko może być.
Mhm. Mhm. I obie nagrody też od ludzi. Mhm. Ale muszę Ci przyznać, że jak będziesz w takim tempie zdobywał kolejne nagrody, no to już za rok to chyba zabraknie miejsca na półkach w Twoim mieszkaniu.
Wiesz co, nie wiem, czy jest tych nagród teraz do zdobycia już aż tak dużo. Ja teraz bym chciał się skupić na tym, co jest przede mną.
Jakie utwory znajdziemy na tej płycie? Podobne stylistycznie do tytułowego singla Tak blisko? Czy jednak czymś zaskoczysz?
Różnie, różnie, dlatego że ta płyta jest stylistycznie spójna, można powiedzieć, wizerunkowo też to wszystko, że tak powiem, do siebie pasuje. Natomiast tutaj produkowało tę płytę trzech producentów. I Rafał Paczkowski, który był takim pierwszym głównym producentem tej płyty, odpowiedzialny za sukcesy Kombi, czy Borysewicz Kukiz, ostatnie piosenki Lady Pank. Wreszcie Krzysiu Pszona, który UKI odpowiada za stronę muzyczną, Andrzeja Piasecznego i Tap, Bartek Tap Zielony, który robił płytę Sylwii Grzeszczak, Mezo i że tak powiem trzech producentów, więc te brzmienia są troszeczkę różnorodne.
Różne.
Generalnie płyta jest popowa, więc jest to ciekawa propozycja, bo to nie jest coś takiego, że po programie Voice of Poland, w którym brałem udział, natychmiast ktoś tam zrobił mi płytę i to jest po prostu, wiesz, czasami tak robione w pośpiechu.
Mhm. Mhm.
Natomiast to są piosenki selekcjonowane przez długi czas i ta płyta, że tak powiem, rodziła się w bólach troszeczkę, więc w związku z tym, że jest wreszcie, to jest takie spełnienie też jakiegoś mojego muzycznego marzenia.
I czujesz, że to jest twoje, to nie jest jakoś tam narzucone przez wytwórnię czy przez coś.
No tak, przede wszystkim jest napisany Rafał Brzozowski, wiesz, wcześniej ja grałem w różnych tam zespołach i mniej, bardziej znanych, współpracowałem z różnymi artystami.
Mhm.
Natomiast tutaj wreszcie wychodzę jako solista.
Ale zanim ty wydałeś tę płytę, to przeszedłeś dość długą drogę i muzycznie, i życiowo. Przyznałeś w którymś z wywiadów, że nigdy nie myślałeś, że będziesz śpiewał.
No zgadza się.
Widziałeś swoją przyszłość bardziej w sporcie lub w graniu. Co w związku z tym stało się takiego, że stwierdziłeś, będę śpiewał?
To jest prawda. Ja dwutorowo zawsze, u mnie był sport i muzyka, wiesz, byłem też wyczynowym sportowcem, trenowałem zapasy I skończyłem w związku z tym studia sportowe ze specjalizacjami w tym kierunku i tak naprawdę myślałem, że będę z tym coś wiązał, jakąś swoją przyszłość, ale jednocześnie dużo sobie tam grałem i chodziłem do szkoły muzycznej, grałem na fortepianie, jakieś tam różne inne rzeczy. Zarobkowo po prostu pracowałem i wreszcie przyszła szansa na sukces. To był 2002 rok, czyli zobacz, 10 lat temu. I wtedy, kiedy ja z ulicy idąc na casting totalnie w ogóle, nieświadomy niczego, dostałem się do programu i zaśpiewałem w nim, dostałem wyróżnienie. To wtedy zrozumiałem, że tak naprawdę to coś się stało takiego dziwnego, że ja zrozumiałem, że śpiewanie to jest coś, co by mogło mnie, tak, że to mogłoby mnie troszeczkę ustawić i w takiej pozycji, że potrafię robić coś więcej, czyli czymś potrafię zaskoczyć, co nie jest, co się nie wyróżni z tłumu.
Mhm. I warto iść w tym kierunku.
Dlatego, że w sporcie rzeczywiście trzeba całe życie już później temu poświęcić. To są wyrzeczenia i to są jakieś takie inne rzeczy. Potem mi doszły jakieś kontuzje i stwierdziłem, że to nie ma sensu. Natomiast po prostu zacząłem się uczyć. Normalnie w świecie. No, uczyć śpiewać, wiesz, trenować i dochodziłem do jakiejś tam długo, długo, bo potem dostałem się do zespołu Emigranci, w którym kiedyś śpiewał Paweł Kukiz. I tam przeszedłem szkołę taką rock'n'rollową. No, graliśmy rocka i wiesz, polskiego rocka i po prostu zdobywałem tam pierwsze takie szlify sceniczne, zawodowe. No i tam właśnie poznałem też Rafała Paczkowskiego, który produkował naszą wcześniej płytę. No, musiałem szybko stać się zawodowym wokalistą z amatora, więc to też wymagało ode mnie masę poświęceń, różnych takich spraw. No ale płyta przeszła bez echa. Wydana została w 2006 roku, był nawet jakiś tam singiel, który dobrze się zapowiadał. I wreszcie poznałem Marka Kościkiewicza w 2007 roku, zaczęła się nasza współpraca.
Mhm.
Współpracowaliśmy wiele lat. Ja śpiewałem piosenki Marka, potem był taki epizod z Mono, mała afera z Demono, jakieś takie zamieszanie. Co oczywiście, z czego, wiesz, to też się wszystko składa na jakieś tam potem myślenie moje sceniczne i artystyczne. Wiem, co robić, czego nie robić i w jaki sposób, w co można, że tak powiem, wejść, w czym uczestniczyć, a w czym nie.
Ale właśnie przy okazji śpiewania w zespole Mono współpracowałeś z Markiem Kościkiewiczem i teraz przy tej płycie też ci pomagał. I to mi się wydaje takie, jak sobie to analizowałem, bardzo nietypowe, jeśli chodzi o polski rynek muzyczny, bo zwykle jest tak, gdy jakiś wokalista kończy współpracę z zespołem, to ja na przykład nie wyobrażam sobie, żeby teraz Tatiana Okupnik miała coś robić z Blue Cafe, żeby Ania Wyszkoni miała robić coś ze Łzami i to przykłady można by mnożyć. A w waszym przypadku stało się inaczej.
Dokładnie. Wiesz co, nawet tutaj tak naprawdę większość osób, które uczestniczyły w projekcie Mono i tej całej współpracy, pomagało mi przy tej płycie. Wiesz, to jest coś takiego, że my wytworzyliśmy pewien klimat przyjacielski, jakiejś takiej rodziny.
Mhm.
Ja mam coś takiego, że Że nie jestem gościem, który lubi jakieś zwady i wiesz, i raczej dążę do jakichś kłótni, bo coś tam się działo. To było po prostu, zakończyliśmy naszą współpracę w oparciu o to, że ich chłopcy stwierdzili: Rafał, czas na twoją solową karierę. W tej chwili coś tam zaczęliśmy robić, gdzieś tam to się przez różne prawne sytuacje nie ukończyło. I chciałem ten temat po prostu zostawić. Było tak, jak było. I oni stwierdzili, że słuchaj, pracuj teraz nad własną płytą, a my ci pomożemy. Czyli najlepsze piosenki, jakie będziemy mieli, które tworzyliśmy też z myślą wtedy o jakiejś wspólnej pracy, wykorzystamy u ciebie, więc ja się strasznie cieszę.
Czyli jednak można zachować dobre relacje w tym biznesie.
Można, oczywiście, że tak. I wiesz, i relacje są bardzo dobre. I tak samo z chłopakami z Emigrantów do tej pory mam jeszcze jakiś kontakt i cały czas gdzieś tam sobie się wzajemnie wspieramy.
Zdaje się, że piosenka Tak blisko powstała już w 2008 roku. Dlaczego w związku z tym tak długo trzeba było czekać, żeby stała się singlem?
No to jest pytanie na tak zwaną dyskusję filozoficzną, można było powiedzieć. Ja uważam, że wszystko w swoim musi mieć swoje miejsce i właściwy czas. Tej piosenki powstało kilka wersji. Pierwsza, oczywiście ona była pisana z myślą o mnie, tak Marek komponował to i wiesz, i to jest fajne, bo często zdarza się w ten sposób, że jacyś kompozytorzy tworzą sobie piosenkę, wysyłają gdzieś tam, ktoś wybiera to dla jakiegoś artysty, jemu to nie do końca leży, nie do końca pasuje. A tutaj i możliwości głosowe są takie, że mogę pokazać swoje umiejętności i melodyka i stylistyka, to wszystko się gdzieś tak powiem zgadza.
A ty czujesz, że program The Voice of Poland pomógł ci i w pewnym sensie to, co osiągasz teraz, to jest jakoś pokłosie tego, że tam się pojawiłeś w tym programie?
Oczywiście, że tak. Wiesz, program przyniósł popularność w jakimś stopniu, aczkolwiek uczestnika programu, więc to jest coś takiego, że ja poszedłem za ciosem. Udało mi się już pracować, miałem materiał jakiś tam gotowy i pomysł na siebie, i pomysł na to, w jakim kierunku chciałbym i muzycznym pójść i wiesz, co ja bym chciał na tej scenie robić. Po prostu popowy artysta z małym takim zadziorem i sportowym, i rockowym. To jest mój kierunek, w którym podążam i akurat, wiesz, jest tutaj miejsce na takich ludzi. Wiesz, śpiewanie mainstreamowe, jakieś mocno rockowe, w momencie, kiedy jesteś w programie komercyjnym, gdzie tutaj, że tak powiem, popowe rzeczy mają miejsce, to troszeczkę się mija z celem, bo potem nie masz gdzie tego z tej swojej twórczości zaprezentować. Stacje komercyjne liczą na jakiś materiał. Ludzie, którzy oglądają program, mają Wysokie, że tak powiem, oczekiwania ku temu, żeby taki artysta potem się pokazywał, a on nie za bardzo ma gdzie. I wiesz, są potem inne oczekiwania muzyczne, bo program się kończy i wtedy artysta zostaje i przede wszystkim artysta musi dbać o swoje rzeczy, musi on zabiegać o to, żeby te piosenki mieć, żeby mieć repertuar.
Mhm. Artysta zostaje.
Ja zawsze taki podaję przykład. Niech świętej pamięci Whitney Houston zaśpiewa Coco Coco Eurospoko albo coś takiego. Wiesz, może to zaśpiewać, ale jeżeli to jest niedobrane pod umiejętności wokalisty i pod to, co można z niego wykorzystać, to kompletnie to potem nie ma przełożenia i potem powstają takie subprodukty, wiesz, ktoś tam gdzieś był w jakimś talent show, puścił jakąś dziwną piosenkę, ona nie ma melodyki, nie ma jakichś takich rzeczy, które przede wszystkim w tym kraju, na tym rynku są potrzebne, czego ludzie potrzebują.
Mhm. Mhm.
Ja przez też lata pracy jakiejś takiej widzę po prostu, czego ludzie potrzebują, chodząc na koncerty, więc to widać i to jest jakiś atut ogromny.
Ale dlaczego w ogóle zdecydowałeś się pójść do tego programu? No bo nie byłeś amatorem, miałeś już na swoim koncie pierwsze muzyczne sukcesy, więc po co talent show?
Wiesz, przede wszystkim to był program, w którym artyści, którzy już mieli przeszłość zawodową, czyli zawodowcy po prostu, mogli brać udział.
Mhm.
To nie był taki, wiesz, program, w którym wręcz przeciwnie, no tutaj nawet zależało produkcji i
Żeby to były osoby już z dorobkiem jakimś.
tak, żeby to były osoby z dorobkiem, to była jakaś taka wyselekcjonowana grupa, z której dopiero oni wchodzili na castingi i walczyli między sobą. Powiem szczerze, było ciężko, bo wiele osób poległo nawet w trakcie tego, świetnie śpiewających i świetnie grających. W tej chwili jest coś takiego, takie społeczne, takie przyzwolenie na te talent show, czyli jest ich coraz więcej, jest na nie zapotrzebowanie, więc osoba, która wchodzi do takiego programu i daje sobie radę, wychodzi gdzieś tam daleko, natychmiast zostaje, wiesz, w pamięci ludzi.
Mhm. Jest na nie zapotrzebowanie. Jakoś zauważona.
Tak, i w związku z tym jest łatwość potem z wypromowaniem pewnych rzeczy.
Na tej fali coś wypromować.
Oczywiście, ja widzę nawet to po innych programach tego typu, tylko że właśnie przepis na pewnego rodzaju powodzenie to jest przede wszystkim w repertuarze. To zrobił Kamil Bednarek, to zrobił Enej, to było też widoczne. Tak naprawdę to są najlepsze przypadki i przykłady tego. No i też mój sukces jakiejś tej piosenki.
No właśnie, ale mimo tego, że ty nie wygrałeś programu, to sukces osiągasz teraz największy spośród uczestników.
Widać, że tak.
Dlaczego tobie się udało?
Dokładnie.
Bo miałeś swój repertuar, bo wiedziałeś, w którą stronę chcesz iść?
Bo miałem repertuar, bo walczyłem o to, o swoje i wiesz, ja jestem typem wojownika. Potrafię przez lata sportu mieć taką mentalność w głowie, że wiesz, można zebrać Tak zwane cięgi. Ktoś wychodzi na zawody, po prostu obrywa. Ale to nie znaczy, że on już nigdy nie będzie trenował tej dyscypliny i że nie pojedzie na kolejne zawody. Więc trzeba po prostu przeanalizować, wyciągnąć wnioski, wziąć się do pracy i wiesz, w przypadku sportu to jest jakiś trener, osoba, która prowadzi. Tutaj też jest i menadżer, i osoba, która i wytwórnia, i ludzie, którzy pracują na ten twój jakiś tam wizerunek, na tego napastnika swojego, prawda?
Mhm. Czyli sport i muzyka mają wiele wspólnego.
I mają dużo wspólnego, wiesz, przede wszystkim determinacja, przede wszystkim upór i pracowitość, czyli coś, co wiesz, mimo tego, że jest jakaś tam krytyka i spotykasz się z różnymi opiniami, musisz wyłączyć się i po prostu pracować, bo to przynosi rezultaty. A wiesz dobrze o tym, że media to jest potworna siła i można z kogoś zrobić bohatera w sekundę, a równie dobrze można szybko, że tak powiem, jego karierę zakończyć. Więc no to jest, może tutaj jest różnica, że to nie jest współmierne ze sportem, bo jeżeli ktoś rzeczywiście ma wyniki, to raczej, no chyba że sędziowie, no to wiesz, to już nie ruszajmy tego tematu.
Mhm. I chyba też tu i tu jest ogromna rywalizacja.
Jest rywalizacja, jak najbardziej, wiesz, rywalizacja też polega na, taka zdrowa, no to podnosi poziom w tym momencie, wiesz, starasz się być coraz lepszym, przygotowanym i wiesz, ja nie wyobrażam sobie, żebym do jakiejś trasy koncertowej nie był nawet fizycznie przygotowany, w sensie takim, żeby znosić te obciążenia, które są podróżami i też występowaniem, bo to jest pewnego rodzaju wysiłek fizyczny i wiesz, to wszystko się składa na jakiś tam tryb pracy i pewien, wiesz, wracając jeszcze do tego pytania, dlaczego akurat, nie wiem, czy mi się udało, a chociaż nie wygrałem programu, to ja też sobie tak pomyślałem, że jeżeli mi się tak naprawdę uda, to będę miał może jakiś przepis na to, co robić po takim programie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Już mniej więcej widzę, że repertuar jest bardzo ważny, podkreślam to jeszcze raz. Własna praca, czyli nie coś takiego, że ja byłem w programie, jestem popularny, to teraz wy się mną zajmujcie, wiesz, i będę to robił.
Mhm. I będę tylko odcinał kupony od tej popularności.
Natomiast wiesz, może tak jest w innych krajach, że tak się dzieje, nie wiem. W tym kraju trzeba o swoje walczyć.
Mhm.
I trzeba wiedzieć dokładnie, czego się chce, a nie mówić, że ja bym chciał to, to bo to nie dla mnie, to po co chodziłeś tam, po co to śpiewałeś, nie, to może ja bym chciał tak, zróbcie mi to, zróbcie mi tamto, wiesz. I rzeczywiście czasami jest to niewspółmierne do tego, co rzeczywiście de facto powinno wyjść z ust i rąk artysty.
Mhm. Ty niedawno w jednym z wywiadów przyznałeś, nie poprzestanę na tym, co osiągnąłem, bo mam mega wielkie plany na przyszłość. W takim razie, co to za plany?
Teraz promocja płyty, rozumiem. I co dalej?
Wiesz, każdy, kto zaczyna jakąś pracę artystyczną, ma pewien cel, do którego chciałby dojść. I to nie jest w moim przypadku powiedziane, że to ma być, nie wiem, Grammy w ogóle gdzieś tam i tak dalej. Fakt jest taki, że jak się mierzy wysoko, to też i pracuje, bo to jest najważniejsze, żeby pracować, rozwijać się cały czas artystycznie, to gdzieś tam się wysoko dojdzie. Bo ja nie wierzę, że jeżeli się nie pracuje, wiesz, i tylko leży i zróbcie, to wiesz, to się do niczego nie dojdzie. Tylko chodzi mi o to, że wiesz, mam w swojej głowie różne pomysły muzyczne na pewne projekty, które chciałbym uczestniczyć. Dlatego też kariera solowa tak bardzo mi pasuje. Nie chciałbym wchodzić teraz w żadne jakieś tam zespoły, bo tutaj artysta jest różnorodny. Wiesz, można zaskakiwać publiczność.
Słyszałem, że chcesz wydać nawet płytę w języku rosyjskim.
No wiesz, to jest jakieś tam też moje marzenie. Dlaczego nie? Wiesz, rynek europejski w tej chwili jest ogromny, ogromny. Nie można patrzeć tylko i wyłącznie tutaj na ten. No, w tej chwili tak. Skupmy się na tym, żeby nie rozdrabniać się na 15 tysięcy rzeczy. Skupię się na tym, co jest tutaj dla mnie najważniejsze w tej chwili i pilnował będę tych spraw. Ale dlaczego nie? Wiesz,
Muzyka nie zna granic.
muzyka nie zna granic. Ja nie mam problemu ze śpiewaniem w językach różnych. I wiesz, to, że nawet ten festiwal rosyjski to się udało i poszło szerokim echem, to już dawno sobie myślałem, że może kiedyś będę miał możliwość taką, żeby płytę tego z tym repertuarem zrobić, a materiał na nią mam. Więc to też jest tak, że jak będzie okazja, to będę mógł zaskoczyć z drugiej strony totalnie, bo to już nie będzie komercja, tylko to będzie coś takiego dla ducha, wiesz, do posłuchania.
Rafał, ja w takim razie życzę Ci kolejnych, kolejnych sukcesów, żeby te statuetki na półkach w Twoim mieszkaniu powodowały, że już nie będzie miejsca na kolejne, no i żeby płyta jak najszybciej pokryła się platyną.
Ja nie dziękuję, bo wiesz... No słuchaj, to by było dla mnie naprawdę coś wspaniałego i to by był też taki mój ukłon w stosunku do wszystkich osób, które mi pomagały, głosowały na mnie, kiedy byłem w programach. Wiesz, teraz ja spłacam taki dług wdzięczności względem publiczności, która mnie wspierała i dla mnie to jest coś wspaniałego, bo mogę z tymi ludźmi wreszcie obcować i rozmawiać i słuchać też czasami krytycznych uwag, które uważam, że są konstruktywne, to są świetne, bo budują dalej, wiesz, artystę.
Wdzięczność.
No ale bez przesady też, po prostu trzeba robić swoje. Więc ja nie dziękuję, ale będę się starał nie zawieść i pracować dalej, bo naprawdę mam ochotę do pracy i do walki.
I bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu z cyklu Znani nam nieznani.